Ktoś był grzeczny, zasłużył na mikołajkową niespodziankę, na prezent. Zaraz będę szykował mega pakę. Chcecie zobaczyć? Zerknijcie. Tam gdzieś mam wszystko i już wam pokazuję. Postawię was na statywie i działamy. Ja się zajmę szykowaniem słodyczy do paczki, a wy zerknijcie na mój zaległy film. <laughs> Ciemno jest, ale dzisiaj jest paczka bardzo specjalna. Ponieważ w paczce jest <laughs> paczka już na warsztacie. Bierzemy się za szybkie otwarcie. Co to za niespodzianka taka przyszła do mnie? Made in China. O nie, nie z Chin. Z Polski. Od pewnego znanego youtubera. Zaraz się wszystkiego dowiecie. Co tutaj się gra? Co tu jest grane? Ile kartonów? Wiecie co? Coś pachnie z tej paczki. Ale co tak pachnie? Karton na kartonie. Wiem, że to musiało być dobrze zapakowane. Dobra, robimy inaczej. Bądźcie cierpliwi, trochę, trochę niewygodnie, bo to robię szybko, szybko, szybko. Bo się nie mogę doczekać, ponieważ ta paczka jest spóźniona. Dawno powinienem ją otworzyć. Jakaś torba jest. I pachnie. A co tam w środku jest? Torebka jakaś prezentowa. O, coś jeszcze tu jest. Język szwedzki. Uczę się sam. O, to będę mógł sobie z gąsiorem porozmawiać po szwedzku. Coś wam przeczytać? Opisując swoje doznania kulinarne. Glass are gott. Lody są smaczne. Glass. Glassen are gott. Lody są smaczne. E, to to tak samo. Coś trudniejszego. Ake i Andrzej. E, po polsku. Po tur... Już szukamy. Johan Talar Svenska Med Twa Svenska. Nie wiem, co powiedziałem. Gąsior liczę, że przetłumaczy. Chyba że tak skaleczyłem, że nie idzie się porozumieć. Dobra, to na razie odkładamy, bo to jest w ogóle niespodzianka. Papierek. O, coś jeszcze jest. Karteczki. Notesik zawsze się przydają. O! Co to takiego? Zabaweczka?
Fajne. Fajne, ale... A co to tak pachnie? Ta torba. Dobra, to jest mało ważne. Szybciutko, żebyście się nie znudzili moim długim filmem. Torba prezentowa. To jest w paczce? A już, już coś złapało. Ktoś poznaje? To jest dzielnicowy. Od Dario. Trafiła się okazja pozyskać ten oto piękny magnes, który już wyłowił setki kilogramów, jak nie tony złomu. Teraz będzie służył u mnie. Nie przejdziesz na emeryturę. Nie pozwolę ci zardzewieć. No, w sezonie zaczniemy poławiać w rzekach. Styczką. To dzięki, Dario. Jesteś świetnym gościem. Cieszę się, że mi się udało pozyskać ten oto magnes. Jak mówiłem, będę używał. Zaglądajcie wszyscy do Dario. Zostawcie ślad po sobie. Dobra. I wracamy do paczuchy mikołajkowej. Wjeżdża pusta paka, trzeba ją napełnić słodkościami, smakołykami. Ktoś sobie zasłużył. To co dostanie? Ciasteczka, ciasteczka, ciasteczka. Mało trochę, trzeba dołożyć. Ciasteczka. I batony. Jedziemy z towarem. To ma być bogata paczka. Nie byle co. To jest właśnie magia świąt. Ktoś dostanie mega dużo smakołyków. I jeszcze. Będzie pełna paczka? Myślę, że słodko. Ktoś będzie miał słodko. Tylko kto? Musicie zajrzeć pod choinkę, zajrzeć do kominka, do szafy. Nie wiadomo, gdzie Mikołaj schowa prezent dla kogoś. Może akurat dla was. A ta paczka będzie dla kogo? Zaraz się dowiecie, tylko jeszcze dopełnimy. Proszę, i jeszcze. Co to jeszcze smacznego możemy dołożyć? Baton, baton. Wafel, baton, wafel, baton. I jedziemy. I jeszcze. To ma być bogata, syta paczka. Ona ma się zapełnić po same brzegi. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. I jedziemy. No i co? Trzeba teraz pakę zamknąć i wyręczyć świętego Mikołaja. Chodźcie ze mną, idziemy. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Przyszła zima zła. Damy prezent pod choinkę. Albo go damy tutaj.
No, prezent dla was, panienki. Prezent mikołajkowy. Słodycze. Specjalnie dla was. Brać i jeść. Ha. No. Smacznego, moje kurki. Dobrze się spisujecie w te mrozy. Teraz proszę najeść się dosyta i jajeczko dla gałgana. Hej, hej. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich z Gór Świętokrzyskich. Kury też niech mają Mikołaja. A co? <laughs>